Hello guys, that's unbelievable. Miałem dzisiaj ten filmik Everyday English nagrywać w samochodzie, jadąc, e, będąc w trasie on my way to Zielona Góra. Natomiast teraz sobie robię króciutki trzydziestominutowy trening biegowy i postanowiłem, że nagram to tutaj. Pięknie, Kąty Wrocławskie, cudowny park, jesień, październik, October, but take a look, what a beauty, what a beauty. No i wjeżdżamy. Co ja mam dla was dzisiaj przygotowane? Moi drodzy, w szkole wiecie, że często uczą nas takich pytań: what do you like? I like football. What do you love? I love football. Z drugiej strony, hejterzy, what do you hate? I hate football, nienawidzę. I takich opcji jest cała masa. And now I'm in the process of listening to the audiobook about Steve Jobs. Kończę właśnie słuchać audiobooka na temat Steve'a Jobsa. Słuchajcie, i w tym audiobooku, nie wiem, on trwa około dziewięć godzin, z trzydzieści czterdzieści razy było coś takiego jak Steve Jobs used to be a computer geek. Geek. Pewnie osoby z branży tam informatycznej, I T industry, wiedzą, że geek po angielsku to jest taki maniak komputerowy, a computer geek. American English, I T English, but this is another option. Słuchajcie, nie ograniczajcie się, w kółko mówię, don't limit yourself. Take a look at the weather. Oh my gosh, what a beauty. Nie ograniczajcie się tylko i wyłącznie do I like, I love. Y, Inne opcje, o których mówiłem już kiedyś w Everyday English, I'm keen on football, I'm fond of football. Można powiedzieć, jestem uzależniony od piłki nożnej. Taki przykład z piłką nożną oczywiście. I'm addicted to football, I'm hooked on football. Y, Pozdrawiam trenera Filipa, który dzisiaj właśnie przypomniał mi I'm keen on, bo dawno tego nie używałem. Też można powiedzieć I'm a football junkie, I'm a football freak. I teraz wjeżdża nam z tego audiobooka, uh, you know, I'm sweating, you know, running. Teraz nam wjeżdża opcja I'm a football geek. Unbelievable. Again, take a look, what a beauty. Perfect weather, perfect weather, just you know. Słuchajcie, nie ma złej pogody do biegania. Tak jak teraz to jest po prostu euforia. Słoneczko, lekki mróz. Znaczy może nie mróz, a tak zimno, troszkę paruje. Rewelacja. A zatem weźmy sobie na przykład, jak to trenować. Macie różne opcje. Na przykład wyobraźmy sobie, że jesteście, bardzo lubicie angielski, English, English. To może być, nie wiem, cokolwiek, kawa, coffee. To może być jakiś sport, basketball, to może być, nie wiem, historia, history, whatever. Weźmy sobie e, teraz angielski i różne opcje powiedzenia lubię angielski, yy, lubię angielski. I like English, I love English, uwielbiam. I hate English, nienawidzę. Pozdrowienia dla hejterów. Best regards to haters. E, small people, it doesn't matter, to nie na dzisiaj. Słuchajcie, jestem uzależniony od angielskiego, na przykład ja, I'm hooked on English, I'm addicted to English. Jeszcze inna opcja, I'm an English junkie, I'm an English freak. I nagle wjeżdża nam I'm an English geek. Nie chodzi o to, żebyśmy tego nadużywali, jeszcze aha, I'm keen on English and I'm fond of English. Ja nie wiem, siedem, osiem. Pamiętajcie, pod tym filmikiem w w w kropka kornel paszkiewicz kropka p l wszystko jest w krótkiej notatce treningowej. Chciałbym, żebyście step by step dorzucali sobie do pieca. Czyli w tym wypadku dorzucamy sobie słówko geek. Pewnie nie znacie wszystkich keen on, fond of, hooked on, addicted to, freak, junkie. Step by step. Nie chodzi o to, nie idziemy na ilość, tylko idziemy na jakość. Quality lacks coincidence. Okej, rozgadałem się, trzy minutki, zrobiłem sobie przerwę małą.
od biegania, taki placek biegowy dzisiaj, ale dzisiaj bardzo delikatnie light intensity training. No i dzisiaj ten filmik pewnie wyląduje wieczorkiem na, <clears throat> na stronce Liga Mistrzów Barcelona, Inter Mediolan, Szymon Marciniak z ekipą. Trzymam, I keep my fingers crossed for, for the guys. Trzymam kciuki dla, za naszych chłopaków, ale również w Czechach, tak? Franek z ekipą, Pilzno against Bayern Munich. What a beautiful day, what a beautiful day, what a beauty. Keep developing, keep learning, and I hope you're an English geek. I hope you're a football geek. See you guys, bye bye.